Firma Romex jest jednym z partnerów biznesowych Hilti. Przekonajmy się, jak wspieramy ich na co dzień.
Do Romexu trafiłem przed trzema laty w trakcie budowy nowej hali produkcyjnej, gdzie zaproponowałem system odwieszania instalacji technologicznych.
Relacje z panem Ryśkiem tak na dobrą sprawę były dosyć kluczowe w rozpoczęciu rozmów. Kolejnym etapem było wprowadzenie już pana Ryśka we wnętrze firmy. Z założenia to, co nam proponowało Hilti, wyglądało dosyć ciekawie. Stąd poprosiliśmy o analizę, co nam by to dało. Analiza składała się z kilku kroków, ponieważ od samego początku pan Ryszard starał się nas słuchać. Słuchać i wyszukiwać miejsca, gdzie można byłoby faktycznie zastosować usługi Hilti. Wyglądało to wiarygodnie, dlatego spróbowaliśmy pójść razem z Hilti krok dalej, czyli pójść w flotę, pójść w ON!Track.
Podczas implementacji przeprowadziliśmy spis natury wszystkich urządzeń klienta. Jak wyglądała implementacja? pięć dni implementacji, trzy hale produkcyjne, stu pracowników, tysiąc aktywów w systemie.
Teraz jesteśmy na takim etapie, że wiemy, co mamy. Wiemy, co mamy, gdzie się znajduje, kto co ma, czyli zarządzanie naszym majątkiem stało się naprawdę dużo łatwiejsze niż to było do tej pory.
Stały kontakt z klientem sprawia, że nadal znajdujemy obszary, w których ON!Track może pomóc. W najbliższym czasie planujemy wprowadzić Bluetoothy na maszyny mobilne w celu weryfikacji ich lokalizacji i wyeliminowania czasu na ich poszukiwanie.
Klucz do sukcesu? Słuchamy się wzajemnie, identyfikujemy potrzeby, jesteśmy otwarci na wymianę doświadczeń i dyskusje. Wspólnie szukamy optymalnych rozwiązań. Co nam pomaga? Zaangażowanie i wielopoziomowe relacje.
Mamy wobec siebie dużą dawkę zaufania, dlatego to wszystko funkcjonuje. To jest właśnie partnerstwo w biznesie.